Zapraszam do mojego samochodu. W końcu się dorobiłem samochodu. Po tylu latach odkładania i zbierania pieniędzy.
Jak widzicie, samochód idealny. Witajcie, dzisiaj jesteśmy razem z kolegą tutaj na złomie.
Tam.
Poszukujemy jakichś e, fajnych przedmiotów na nasze projekty. Nie powiem wam, na jakim złomie jesteśmy, ale właśnie jest to dość interesujący złom. Można tu znaleźć dużo rzeczy. Zobaczcie, jakie to jest ogromne. Pełno różnych sprzętów, maszyn, silników, całej masy sprzętu. No i co? Szukamy, rozglądamy się za czymś. Tutaj mamy chyba części z Ursusa C trzysta trzydzieści, głowice.
O, jaka tu jest ta zębatka wielka.
A ta zębatka to chyba do jakichś takich turbin wiatrowych, czy tam czego.
No, ciekawe.
Dość sporych rozmiarów.
Dla porównania do kolana. Nawet i więcej jak się podniesie. A, ciężka.
Tak jest. Pełno jakichś wydechów, grzejników. Całej masy sprzętu.
Na razie nic, co by nam wpadło w oko.
Na razie nic. No tutaj mamy do jesioka koła jakieś, ale to chyba ktoś wypalał yy, nielegalnie. Czy to jest taka duża prądnica, czy mi się tylko wydaje? Czy to jest silnik? Patrz, Filip.
O kurde.
To jest chyba silnik. Taka zębatka.
Krokowy pewnie.
Nie no, może nie krokowy, bo krokowy ma kroki, a to się kręci tak, że mogę zakręcić nogą.
<laughs> Aha. No bo ze złomu krokowy, no czego się spodziewać? Patrz tu.
Co to? To chyba jest jakiś... Ej, co to w ogóle jest?
To nie jest właśnie...
To jest sprężarka!
Właśnie to nie jest sprężarka?
To jest sprężarka!
Taka fajna wielka?
Taka jak do pomp ciepła mamy w firmie u nas. Może to...
Jest taki to byś dopiero zrobił.
Ale patrzcie, jaki tu jest przewód miedziany. Ja szukam kapilarki. Dobra, ułamiemy? Nie, nie będziemy łamać, bo może komuś się przyda.
No już jest ułamany, <laughs> więc co za różnica.
Dobra, ci... Ej, patrz, jakie fajne kółka! Filip! Normalne, fajne kółka!
Do karta? Nie. Tak, a to była... Chyba była właśnie pompa jakaś. Alarm pompy.
Tak. Ej, nie no, nie żeby co, ale taką ośkę potrzebujemy, Filip. Do go-karta. Taką prostą, prostą ośkę.
No. Jedna jest zespawana, druga jest... Ja bym wziął. Zobaczymy ile.
Bierzemy. Bierzemy to.
Ale...
O, to jest interesujące. Co to jest?
Prasa? Nie.
Ale tu jest, widzisz, siłownik powietrzny taki. I to idzie do góry. To, widzisz?
No.
O.
To może była jakaś prasa.
Tak do góry, na dół to sobie pracowało. Bardzo ciekawe. Idziemy dalej. Tutaj mamy y, butlę od L P G, tak, zbiornik na gaz.
Zbiornik na gaz. Do samochodu.
Można sobie zrobić na przykład kompresor z takiego czegoś.
O, kolejny płyta główna bez procesora.
Tak jest, płytka. Tu mamy...
A jakie rolki tu są?
Mhm.
Tym.
Tu mamy kolejne siłowniki.
A tu już chyba jest mniej interesujących rzeczy. To są już takie bardziej segregowane, już poprzebierane.
No.
Najazdy, nie najazdy. Ej, wiesz co mnie też interesuje? Patrz na te rolki tutaj. Cała masa takich rolek. One są do taśmociągów, wiesz?
Tam masz taśmociąg z rolkami w ogóle całe. I tu też.
Ale jajca.
Tutaj to dopiero mamy te.
To jest pompa ciepła na sto procent. Widzisz, jest wymiennik sprężarki.
No, ale kurde. Ty, jakbyś taką sprężarkę zrobił, i ile barów byłoby to w stanie zrobić?
Nie wiem, ale wiesz jakby to szybko nadmuchało?
dwadzieścia pięć barów.
Procek.
Nie? Porównaj do tego. Tu jest serwer, serwerowe zasilacze, patrz.
I...
Tu masz dwa zasilacze wkładane.
Pokaż. Ty się znasz na tym.
Patrz, jakie fajne zasilacze serwerowe.
Ej, ale jajca. Pierwszy raz takie widzę.
No. I po prostu masz dwa. Jak jeden padnie, to, to chyba drugi się włącza.
Aha.
Czy jakoś tak.
To są w ogóle jakieś złączki.
Kurde.
Nie. Jaki to jest procek? Bo to jest procek w środku.
Czekaj, zniosę to na dół.
No, znieś, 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 zobacz.
O.
Na czym to bazuje?
A, coś starego.
Na pewno.
E siedem tysięcy czterysta. A kurde, po bucie se polałem.
O!
Light?
Przejściówka jakaś. Na U S B.
O, ja nie mogę.
Długo to tu leżało. Procek to jest jakiś Intel Core dwa Duo pewnie.
Albo Xeon jakiś.
Aha.
Przyrdzewiało? E, czy to jest... E, ten, czy to jest to, co ja myślę?
I piątka.
Tak, ale podstawka jaka to jest?
To jest L, L G.
osiemnaście sześć. Kurde, czekaj. Kiedyś to się znałem na tym. Potem mi hobby przeszło, jak poszedłem do szkoły informatycznej. Nie było nigdzie zakazu przecież.
Fajna chłod... Fajna chłodniczka. Czekaj, bo ta chłodnica mnie interesuje. Jakby zrobić ogrzewanie do warsztatu z takiego czegoś. To by było dobre. A to co to jest w ogóle? To jest syrena, na sto procent. Bo to widać, że to syrenka była.
Otwierane w tą stronę drzwi.
Przypomina mi to, wiesz co? Taki pojazd z Gothica.
Patrz, jaki kurde.
Ale podejrzewam...
Otwierasz tak drzwi, wchodzisz.
Podejrzewam, że już nie do odratowania to jest.
Poglądać sobie.
Chociaż syrena miała silnik z przodu chyba, a nie z tyłu. To nie jest syrena, to jest garbus.
Dzisiaj ja kieruję. Zapraszam. Zapraszam do mojego samochodu. W końcu się dorobiłem samochodu. Po tylu latach odkładania i zbierania pieniędzy.
Jak widzicie, samochód idealny. Ale to są dobre profile. Wiesz na co? No nie wiem, na taki jakiś pojazd domowej roboty. Tylko tu by trzeba było przyczepką przyjechać. Nie mamy dzisiaj przyczepki. Do Golfa mi to nie wejdzie.
Jak jest Pablo Kart, to będzie Stachu Kart.
Tak, będzie Stachu kart.
To jest chyba charakterystyczne.
To są w ogóle, co to są?
Może najlepiej?
To są nowe rzeczy z jakiejś produkcji, ale to nawet nie jest metal, to jest plastik.
Hmm?
Widzisz to?
Hmm.
Z, czujk, z czujką normalnie. Kto takie rzeczy wyrzuca? Czekaj, tu coś może jeszcze wytrzaśniemy. I madło chciałeś, tylko to imadło jest już trochę do kitu.
Mm.
Bez śruby.
Hmm.
I takie już do wyrzucenia raczej.
No, szkoda. Bo imadło by się bardzo przydało.
Tak, imadło to podstawa w każdym warsztacie. Oczopląsu można dostać na złomie.
Nie wiadomo gdzie patrzeć.
Nie wiadomo gdzie patrzeć, dlatego trzeba mieć szczęście, żeby na coś trafić. Tutaj zobaczcie, jaka fajna końcówka mocy. Sharp siedem tysięcy siedemset. Zobaczcie, jakie tu są, jaki to jest duża końcówka mocy. Ale nie potrzebuję, więc nie będę brał.
Tam?
Tu jest fajna blaszka cienka.
No będzie chyba z tego kompa, nie?
Mhm. O, z kompa. Z kompa.
Na ten, ale nie wiem.
Maszyna do szycia?
Tak, ale nie wiem jak to, żeby to działało.
No raczej nie działa, wiesz?
Kręcę, kręcę. Nie, bo to tutaj widzisz jest to, idzie na to i to się powinno kręcić chyba.
Mhm.
Takie sprzęgiełko tu jest zrobione.
Aha.
Ale coś to sprzęgiełko właśnie nie, nie działa.
Coś nie działa.
A.
No niestety.
Sam złom.
Sam złom, no bo to jest złom.
<laughs>
Piła fajna.
Patrz. Do robienia mi mi mięsa ta.
Tak, tak. Made in China to, to raczej nieporządna. Sprężyny są od sprzętów zbrojeniowych. Jak już ktoś nie miał do samochodu, to sobie robił sprzęta zbrojeniowego. Czemu tu nie ma płaskowników? Płaskowniki muszą być.
Może mniejsze, to było więcej ciekawych.
O, to jest to, czego potrzebuje Filip. To, tą kapilarkę.
No to bierz.
Wiesz, metr tego kosztuje dwadzieścia złotych na Allegro. Tylko jakby to łamać tak w taki mądry sposób.
Co, całe, co, co tylko to?
Nie, metr.
Ale tylko to bierzesz?
Tak, tylko to. Tylko jak to łamać, żeby tego nie, nie uszkodzić tu? Tak trzeba to roz, roztegować.
Kurczę, kombinerki by się przydały.
Czekaj, jeszcze to odkręcimy. Nie, mam pomysł, potrzymaj kamerkę.
Mhm.
Rękawiczka.
Sorki, że ci w rękawice chwyciłem.
Nie, spoko. Rozwiniemy tu tą kapilarkę i łamiemy ją.
O, cyk, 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 bo miedź się poddaje, słuchajcie. Pod wpływem rozciągania. Zaraz się urwie. O, raz, jeszcze tu. I... To niepotrzebnie zamawiałem przez Allegro.
A zamówiłeś już?
No.
Może można jeszcze anulować. Czy wysłali?
Już nie, już wysłali. Ale to zawsze można zwrócić. O, super kapilarka. Jest.
Jaka tu lodówa.
Istotny. A to jest taka jak babcia moja miała.
Uwaga, żeby nie poleciała. O.
Babcia moja takie lodówki miała. Mięso tam trzymała w środku.
No. Ty patrz, zawiasy dobre.
Mhm. Sprężarka też fajna. Ale już mam jedną. Jedna mi wystarczy. A jak się to nazywa? To jest chyba osuszacz. Osuszacz chyba. Przydałoby mi się to wziąć jeszcze, Filip. Bo to jest w dobrym stanie, bo to jest niepogięte. Więc czekaj, też trzeba ułamać jakoś tu. To ułamać. O.
I na zaczask.
No to wyjdzie. To.
Tam, tu, tu też musisz, patrz. Tu. Jakoś to.
No, ale to zaraz ułamiemy, dobra?
Dobra.
Czekaj. O! Wyjdzie. Wyjdzie.
Już wygiąłeś.
Trudno trochę tylko. O. Wyszło.
I teraz tutaj.
Ło cię panie. Teraz jeszcze tu. Tego potrzebujemy.
Słowo roku.
Łocie panie?
Żeś se kapilarkę <laughs> podeptał.
Nie, dobra.
Ty to se podeptałeś.
Tu. Dobra.
Wiesz?
Co?
No, że se po tym deptałeś.
A potem mogę, to jest najważniejsze. Mamy. To bierzemy to, idziemy na wagę i kupujemy.
Tak. Tu patrz, jakie wielkie akumulatory.
Uuu, grzejniczek się może przydać. Wiesz do czego?
Grzejniczek bierzesz?
Wiesz do czego? Do podgrzewania wody w basenie. Taki grzejnik dajesz nad ognisko?
A mi się nie przyda. Nie wiem, może to... Chyba że dla siebie bierzesz.
Nie no, kas.
Tu są fajne rzeczy.
Gdzie?
No te, co tu już byliśmy, zanim nagrywaliśmy. Tylko nie wiadomo właśnie...
Czy to nie jest już kogoś odłożone?
Tu mamy na przykład takie organki z rolady, nie?
Tu na pewno ich stanowisko, bo patrz.
No.
Butla z palnikiem, klucze.
A na pewno nie wszystko. Kurde, po co by im by było tutaj narty?
No. I spiła, patrz jaka dobra, spalinowa.
No. Stanowisko też pewnie ich. Także tu... Tu nie wchodzimy, bo to...
To nie nasze i to na pewno nie na sprzedaż.
No.
Nagram jeszcze, że, że, że bierzesz taki kawałek stali, fajny.
Tak. Chyba wszystko już mamy, co chcieliśmy. Jeszcze tu kiedyś dajcie znać, czy podobają wam się takie odcinki ze złomów, czy mamy częściej na nie chodzić. No, na, my się idziemy ważyć, tymczasem później się widzimy.
Czy nie my, nie my, tylko złom się idzie ważyć.
Tak, idziemy. No bo no, tak. Także co, moi drodzy, jedziemy już właśnie do domu. Tam sobie zrobimy podsumowanie. Pokażemy wam, co zakupiliśmy, co będzie do czego. No i zaraz tam, zaraz tam będziemy po prostu. Ale dziwnie to na tej kamerce wygląda. Dobra, moi drodzy, na to nie patrzcie, bo to miałem wywieźć na złom i tego nie zrobiłem, zapomniałem. Ale nasze fanty ze złomu to jest tak. Rurka. Yy, taka oto blaszka. Ona będzie miała z pół milime-, z pół centymetra grubości. Yy, kapilarka miedziana z lodówki. Na razie wam nie będę zdradzał, do czego potrzebuję. Tak samo tutaj tą rurkę, ten radiator to jest parownik, to jest parownik z lodówki. Też wam nie będę zdradzał, bo będę robił ciekawy projekt z tym. No i ośka do go-karta przyszłego. Ośka. No i zobaczymy jeszcze, czy to jest miedź, ale to powinno być raczej miedź. Pobielana albo aluminium. Żeby się to tylko lutowało, o to mi chodzi. Magnes gdzie jest? O, to jest stal, dupa. To będzie trzeba spawać.
Kurde. Ale przyda się.
Przyda się. To może, a, bo jeszcze w końcu miałem dograć, że jeszcze my przecież sprężarkę przynieśli ze złomu, taką od lodówki. O. Weźmy ją na krótko, podetnijmy.
Czy działa, nie?
I działa. Trzeba tu zrobić takie dziurki, wiesz, żeby tutaj leciało powietrze. O, raz. I tu też. Czyli uciąć.
Nie idzie. Tak łatwo.
Idzie, idzie.
A niełatwo.
Niełatwo.
O, poszło. Ja mówię, że tu robisz dziurki.
Żeby rozszerzyć.
O.
To jest stal, to jest ciężko. Dobra, jest dziurka.
Jest dziurka?
Mhm, no i co, podłączamy na krótko. Teraz czarny czy... Czemu to jest czarny, brązowy i... Czekaj. Dobra, spróbujemy na...
Ja nie mogę, co za...
Na chybił trafił.
Co za...
Czerwony.
Tu i nic się nie dzieje. To teraz do innego kabelka.
No to właśnie włączyłeś już, dobra. <laughs> Że mnie zajarzył. I nic się nie działa.
Do czarnego.
Yy, nie styka się tam czarny z brązowym teraz?
Działa.
O, działa!
A czemu tak? O kuźwa, opary jakieś kurde. Zobaczcie, na poprzednim złomie kupiłem jeszcze taki oto agregat. Agregat radziecki, którego sobie w kolejnym odcinku będę próbował odpalić. Kupiłem go za sto osiemdziesiąt złotych, bo ważył sześćdziesiąt kilo, trzy złote za kilo, sto osiemdziesiąt. Myślę, że nie pożałuję, ale to się dopiero okaże. Także co, oglądajcie kolejne odcinki. Dajcie znać, czy chcecie więcej wypadów na złom.
I do następnego.
Do następnego. Cześć!